Mateusz Cyżan, witam Państwa i zapraszam na wydarzenia. 750 tysięcy złotych wyniósł remont całego blisko 3-kilometrowego odcinka drogi prowadzącej z Wejherowa w kierunku Gowina. Oprócz nawierzchni, nowego oznakowania i barier ochronnych zmodernizowano przepust ulokowany pod ulicą, umożliwiający bezpieczny spływ wód gruntowych z jezdni.
Zakończono remont kolejnej części ulicy Strzeleckiej prowadzącej z miasta w kierunku Gowina. Od 2002 roku rozpoczęto pracę nad przygotowaniem ulicy do reparacji. Wówczas zadbano o skompletowanie całej dokumentacji.
Inwestycja ze względu na też i szczupłość środków i no nie mogła być od razu zrealizowana i jakby duży zakres. Jest to wprawdzie, można powiedzieć, tylko 750 metrów, ale jak widzimy tutaj dokonano całej, przede wszystkim najważniejsze było dokonanie odwodnienia tego terenu. Są wykonane nowe pobocza, nowe rynny ściekowe i tutaj największym zagrożeniem dla tego odcinka drogi były wody opadowe. Dlatego to może i tak długo trwało, bo też to wykonaliśmy tylko z własnych środków finansowych.
Koszt modernizacji wyniósł 750 tysięcy złotych. Kompleksowy remont podzielony został na trzy etapy.
Podzieliliśmy to, co mówiłem, ze względu na tą szczupłość środków finansowych i jak również na konieczność sporządzenia dokumentacji, więc to tak etapami spływało. Gdyby były środki finansowe od razu, później zima przeszkodziła, no różne były również takie przeszkody od nas niezależne i dlatego to może trochę długo trwało, ale myślę, że efekt końcowy jest dobry i miły dla oka i przede wszystkim bezpieczny dla kierowców.
Teraz użytkownicy mogą korzystać ze zmodernizowanej, a przede wszystkim bezpiecznej drogi wjazdowej do miasta. Jej remont był szczególnie trudny ze względu na położenie. Jest to droga kręta usytuowana na wzniesieniach i niezbędne było też uporządkowanie infrastruktury przydrożnej. Oprócz nowej nawierzchni barier ochronnych wymieniono przepust znajdujący się pod ulicą.
W Pucku oficjalnie otwarto sezon turystyczny na północnych Kaszubach. Konferencję zorganizowały po raz trzeci samorządy współpracujące w ramach Metropolitalnego Forum Wójtów, Burmistrzów, Prezydentów i Starostów Norda, które wspólnie zaprezentowały ofertę turystyczną naszego regionu. Oczywiście nie zabrakło oferty wejherowskiej.
Północne Kaszuby to region, który natura obdarzyła nad wyraz szczodrze. Sztuka polega na umiejętnym wykorzystaniu rodzimych dobrodziejstw.
Coraz więcej turystów przyjeżdża nad polskie morze i bardzo ważne jest to szczególnie, że czasem pogoda płata figle, żebyśmy mieli w tym czasie wakacji także taką ofertę, która pozwala w różnych miejscach zobaczyć coś bardzo szczególnego.
Kaszuby Północne to jeden z najciekawszych, najbardziej atrakcyjnych Obszarów w Polsce, ale nie możemy stać w miejscu. Nie same atrybuty przyrodnicze, nie samo położenie, nie sama Zatoka Pucka przyciągną nam turystów. Musimy także się postarać przygotować odpowiednią ofertę.
Indywidualne oferty poszczególnych miast i gmin od 4 lat służą budowaniu wspólnej marki regionu Północnych Kaszub. Metropolitarne Forum Wójtów, Burmistrzów i Prezydentów Norda powołali do życia włodarze 15 gmin pomorskich. Dziś zrzesza 24 członków.
Jeżeli będziemy tak dalej ze sobą, powiedzmy, nie rywalizować, ale mówimy, że będziemy wypełniać się wspólnymi programami, to będziemy mówili, że mieszkamy na przepięknym terenie.
Pewne, że turyści, którzy trafią na Kaszuby Północne, nie będą się nudzić. Jest w czym wybierać.
Kontynuujemy nasze wycieczki po Wejherowie, po Starym Mieście, po Kalwarii Wejherowskiej, po Parku Miejskim. Nowością będzie na pewno otwarcie tarasu widokowego na Filharmonii Kaszubskiej, czyli ta filharmonia, która przygotowuje nam ofertę kulturalną dla naszych mieszkańców, także ofertę kinową w okresie wakacyjnym dla turystów, to również ten taras widokowy chcemy wreszcie udostępnić.
Wspólny wysiłek daje więcej niż jednostkowe działanie, w myśl zasady, że duży może więcej. My zapraszamy na północne Kaszuby nie tylko latem. Szczegóły na stronie internetowej www.nordaforum.pl.
W wyniku rozstrzygnięcia konkursu ofert prezydent miasta Wejherowa Krzysztof Hildebrandt przyznał dotację Stowarzyszeniom Kultury Fizycznej na realizację na terenie miasta Wejherowa zadań publicznych z zakresu upowszechniania kultury fizycznej i sportu. Najwięcej otrzymał klub sportowy Gryf Orlex Wejherowo.
W efekcie rozstrzygnięcia konkursu ofert prezydent miasta Wejherowa Krzysztof Hildebrandt przyznał dotację Stowarzyszeniom Kultury Fizycznej na realizację zadań publicznych z zakresu upowszechniania kultury fizycznej i sportu na terenie naszego miasta. Dofinansowanie otrzymały 4 podmioty. Łączna pula przyznanych pieniędzy to 50 tysięcy złotych. Najwięcej z tego, bo aż 40 tysięcy złotych, otrzymał Wejherowski Klub Sportowy Gryf Orlex Wejherowo. Klub Sportowy Pol Bilard otrzymał tylko 2000 zł. Uczniowski Klub Sportowy Ósemka dostał 3000 zł, zaś Wejherowska Akademia Piłki Nożnej Błękitni 5000 zł.
1 kwietnia ruszył konkurs ekologiczny organizowany przez Wejherowski Zakład Usług Komunalnych. Zakończenie przewidziano w czerwcu. My sprawdziliśmy, jak wielkim zainteresowaniem cieszy się pierwsza edycja konkursu.
Segregując odpady, nie tylko dbamy o ekologię, a tym samym o przyjazne, czyste otoczenie, ale możemy też wygrać cenne nagrody. Zakład Usług Komunalnych dla Wejherowian przygotował konkurs, w którym do wygrania są m.in. tablety oraz roczne 8- i 4-miesięczne zwolnienia z opłat za dzierżawę pojemników na śmieci. Konkurs rozpoczął się 1 kwietnia i do 30 kwietnia zarówno właściciele indywidualnych gospodarstw, jak i spółdzielni oraz budownictw wielorodzinnych mogli zgłaszać swoje uczestnictwo.
Ponad 50 bloków zgłosiło się Do udziału w konkursie i to z różnych spółdzielni. W związku z tym jesteśmy mile zaskoczeni i zainteresowani. Myślę, że to będzie zysk dla wszystkich, bo dla tych, którzy segregują, a chcą to robić jeszcze lepiej, jeszcze dokładniej, to będzie to szansa na pozyskanie nagród, czyli zwolnienie z opłat dzierżawy, które w sumie są dosyć w skali roku znaczące, a jednocześnie ta akcja edukacyjna tych wzajemnej rywalizacji między blokami, między mieszkańcami, moim zdaniem przyczyni się do jeszcze lepszej segregacji niż jest.
Maj to miesiąc, w którym zgłoszone podmioty czynnie uczestniczą w konkursie.
Wszyscy, którzy zgłosili się do ostatniego dnia kwietnia, zostali wpisani na listy i te szczególnie są kontrolowane i pilnujemy. Tutaj nie może być sytuacji, że to my nie wywieziemy, w związku z tym musimy to pilnować, monitorować i wszyscy odnotowują. Zapewne mieszkańcy też sobie pilnują, ile tam wywieziono, ile i my będziemy to monitorować, cały czas zliczać i ten miesiąc, no dopiero właściwie po zakończeniu miesiąca podsumujemy i z dnia na dzień nam wyjdzie, które bloki i jak segregowały.
Wyniki poznamy już w czerwcu bieżącego roku.
W Kłobucku odbyły się ogólnopolskie zawody Strongman Policji. Miło nam poinformować, że zwycięzcą został wejherowski policjant i znany już Państwu strongman Mateusz Ostaszewski.
Mateusz Ostaszewski z Komendy Powiatowej Policji w Wejherowie zwyciężył w piątych ogólnopolskich zawodach Strongman Policjantów, które odbyły się w Kłobucku. Turniej odbył się 1 maja bieżącego roku.
Od w sumie marca tamtego roku poszedłem do policji, do szkoły policji. Byłem zmuszony nie startować w tamtym roku na żadnych zawodach Strongman. I w tym roku mój pierwszy start właśnie 1 maja to były już ogólnopolskie zawody policjantów, które wyłoniły najsilniejszego policjanta Strongman w Polsce.
Uczestnicy konkursu musieli zmierzyć się w 5 konkurencjach.
Pierwsza konkurencja to była konkurencja wiązana, spacer farmera i spacer bushmana na 20 metrów. Kolejna konkurencja to było wyciskanie kłada na barki o wadze 300 kg. Trzecia konkurencja to był zegar tak zwany. Mieliśmy 4 dziewczyny, które usiadły na ramię zegara i musieliśmy jak największą odległość zrobić z tym zegarem. Czwarta konkurencja to było uchwyt Herkulesa. Podnosiliśmy kije Seed i kto najdłużej utrzymał właśnie w rękach ten ciężar. I ostatnią konkurencją było przeciąganie tira o wadze 8 ton. No i to było nam 20 metrów też na czas.
Najsilniejszy policjant w Polsce pracuje teraz w wejherowskiej komendzie, z czego dumni są przełożeni jednostki.
To dla nas duma i zaszczyt. Cieszymy się z tego bardzo. Cieszymy się, że wielu policjantów, w tym między innymi pan Mateusz, uprawiają sport. Tak? Sport kształtuje charakter.
A charakter sportowca również w zawodzie policyjnym jest bardzo przydatny, także bardzo się z tego cieszymy.
Zwycięski puchar Strongman przekazał jednostce policji w Wejherowie. Mateusz Ostaszewski powrócił do zawodów Strongman po ponadrocznej przerwie. Jak zapowiedział, niebawem rozpocznie sezon i ponownie będzie uczestniczył w licznych zawodach. W lipcu dla mieszkańców Wejherowa przygotował niespodziankę. Jako doświadczony zawodnik podjął się organizacji takich zawodów w Wejherowie. Odbędą się one już 13 lipca na Wzgórzu Wolności.
Straż Miejska w Wejherowie znalazła dwa rowery porzucone w krzakach na terenie miasta. Znaleziska czekają na prawowitych właścicieli do 16 maja w siedzibie straży na placu Wejhera.
Wejherowska Straż Miejska znalazła dwa rowery porzucone w krzakach na terenie miasta. Znaleziska czekają na prawowitych właścicieli do 16 maja w siedzibie Straży Miejskiej na placu Jakuba Wejhera.
Pierwszy rower koloru czerwonego został znaleziony w rejonie ulicy Fenikowskiego i zabezpieczony przez funkcjonariuszy Straży Miejskiej. Natomiast 7 maja w godzinach rannych znaleźliśmy kolejny rower Merkury przy ulicy Leśmiana. Zdarza się, że do Straży Miejskiej nie trafiają tylko rowery, ale inne znaleziska, na przykład nowe wózki spacerowe. I się okazuje, że właściciele tych przedmiotów się do nas nie zgłaszają i zgodnie z procedurą, po ogłoszeniu, jaki dajemy w lokalnych mediach, robimy oględziny znalezionych rzeczy i przekazujemy je do Biura Rzeczy Znalezionych, które zmieści się w Starostwie Powiatowym w Wejherowie.
Dlatego tylko do 16 maja bieżącego roku można zgłaszać się do Wejherowskiej Straży Miejskiej w sprawie znalezionych jednośladów. Po tym terminie zostaną przekazane do Biura Rzeczy Znalezionych. Wejherowska Straż Miejska znalazła dwa rowery porzucone w krzakach na terenie miasta. Znaleziska czekają na prawowitych właścicieli do 16 maja w siedzibie Straży Miejskiej na placu Jakuba Wejhera.
Pierwszy rower koloru czerwonego został znaleziony w rejonie ulicy Fenikowskiego i zabezpieczony przez funkcjonariuszy Straży Miejskiej. Natomiast 7 maja w godzinach rannych znaleźliśmy kolejny rower Merkury przy ulicy Leśmiana. Zdarza się, że do Straży Miejskiej nie trafiają tylko rowery, ale inne znaleziska, na przykład nowe wózki spacerowe. I się okazuje, że właściciele tych przedmiotów się do nas nie zgłaszają i zgodnie z procedurą, po ogłoszeniu, jaki dajemy w lokalnych mediach, robimy oględziny znalezionych rzeczy i przekazujemy je do Biura Rzeczy Znalezionych, które zmieści się w Starostwie Powiatowym w Wejherowie.
Dlatego tylko do 16 maja bieżącego roku można zgłaszać się do Wejherowskiej Straży Miejskiej w sprawie znalezionych jednośladów. Po tym terminie zostaną przekazane do Biura Rzeczy Znalezionych.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w wydarzeniach. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.